Chodź, chodź! Jeden dostał. Idzie, jeden, czekaj. Nie strzelaj, nie strzelaj.
Tak, żeby dla ciebie wystawić.
Dostał już. Crazy dostał. Ej, czemu z tyłu kulki przylatują?
Z tyłu.
Dobra. Teraz od drugiej. Dostał, dobra, nie strzelaj, dostał. Podnosi rękę.
Tam trafisz.
Czekaj. Niech przejdzie tylko ten. Już chyba. Tak mi się też wydaje. Już dwóch. <laughs> No bo kurwa, taka szparka akurat, nie?
Elegancko.
Masz. Jeszcze. Wojtek, dwóch.
Piękne banie. Ładuję tam.
Wojtek, pilnuj. Ręka, panie. Żeby nie było.
Dostałem, kurwa, wychodzę, bo pierdolony marker mam coś.
<laughs> Ja mam łapkę.
Kurwa, nie mogę strzelać.
Patrz, patrz tam. Tu czysto chyba. O kurwa. Musisz bić od razu pod ścianę. Wojtu, Grzesiu?
Co? A, Szedzika, ale w ten. Ale to chyba jak on przebiegał, bo ja trafiłem cię w bok, loader. Wbijamy. Wbijasz? Uważaj tu z boku. Najpierw tarczę bierz. I wchodź, uważaj tu, zasłaniaj się z boku, z prawej zasłaniaj się. Dawaj. Dawaj. Śmiało, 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 śmiało.
To ja. Uwaga, to ja.
Uważaj ze ścianą.
Marian, dwóch jest w środku naszych.
Przebiegaj dalej, przebiegaj drugą. Z prawej. Tu też? Ja przez okno zajrzę. Nie wchodź jeszcze, nie wchodź.
A gdzie on jeszcze?
Karton leży na końcu.
To jest czysto, się jakoś.
Dawaj ktoś po karton.
Dobra.
A ja osłaniam. Idź przy prawej, przy prawej. Przy prawej idź. Łukasz. Idź przy prawej. Jeszcze jedno pomieszczenie. Pobok swój. Wszyscy są. Bierz karton. Bierz karton i chodź. Bierz karton, karton bierz. Koniec. Nie, spokojnie, z jednej, z drugiej nasi. Chyba bez strat własnych.
Dobra akcja. Koniec!
Łydka, łydka. Za budynkiem są.
Nie wypał kurwa przebijania.
Idź. Patrz na to teraz. <laughs> Jeszcze kurwa w banie na końcu.
Dostał?
No oczywiście.
W końcu kurwa.
A on już tego pierwszego już wyciągnęliśmy wcześniej.
Znowu tych gnojów? O kurwa. Ale tak uważałem.
Dlatego ci tą przyjemność sprawiłem, kurwa.
Na wybiegu się możesz, stary, pojawić.
Kurwa, ja tam sam, Bartek, wchodzę.
Wstawaj, no.
Pokazać ci jak? Czekaj.
Ale ja mam dyskopatię.
Nie, robisz tak, o, czekaj. Nie, czekaj.
Ty masz kamerkę, ja pierdolę.
Robisz sobie tak, patrz, Bartek. Bartek, tu sobie łapiesz, dajesz nogę na górę i wbijasz.
Na nogę się.
Pawełku, powiem ci szczerze, padł na moją sprytność.
No.
Z dyskopatą.
O kurwa.
A nie, ja wejdę. Chyba wygramy.
Ważne, gdzie jest karton?
Tutaj.
To nie ten, kurwa.
Nie?
Ej, ja w tą dziurkę bym tu wszedł. No, ty byś chciał w dziurkę przejść, kurwa.
Pierwszy raz by było.
Co robisz? Maciek idzie od tyłu. Ale nuda. Niech chuj strzeli. Chyba zaraz się kurwa poddam.
Trzeba sobie po piwie wziąć tutaj, kurwa,
Chodźcie sobie tego każdy kto strzeli w siebie i
<laughs> Wodę.
Ale jeszcze chcesz tyły?
powiemy, ale jesteście słabi.
Biega, biega. O, to się zaczyna.
No, coś się rusza, ruszyło. Czekaj, Bartku.
Powiedz na lewo.
Jeszcze raz, dzięki wam. <laughs>
<laughs> Dwóch naraz odbiło się od ciebie. <laughs> Jeszcze rykoszetem dostałeś, no.
Dzisiaj masz dobry, dobry stary ten, dobry wzrok czy coś.
No.
Tak zwane kurwa oczy kobry.
Ale dzisiaj kurwa patrz, w tyle krzaków, tyle lasu i kurwa 5 razy dostałeś ode mnie. <laughs>
I od Nikoła stary właśnie, tak jak gadaliśmy, że bardziej mnie boli od ciebie niż od kogo każdego, nie?
To jest kurwa to.
Nie mów, że filmuję, bo to jest chujowe.
No filmuję. No będziemy się z ciebie śmiali później.
Przestań, spierdalaj.
Gdzie idziesz? Idź tamtą kurwa.
Nie, nie możesz tego filmować, stary.
<laughs>
Jesteś chujowy.
4-0. Teraz atakujecie, więc będzie 5-0. <laughs> Dam radę.
Masz lata tu?
Ta.
Dobra, gram dalej.
Kacper, kolejny scenariusz twój.
Czwarty miał być, czwarty.
No to będzie trzeci.
Przyspieszymy trochę akcję, nie?
Jest nas 20 osób, czyli 19 na jednego.
Nie ma przeciwników tutaj.
Cieszysz się, kurwa? Cieszysz się? Adam. <laughs> Tędy. Hedzik.
Ja dostałem, ale jednego tam wyjebałem lub dwóch.
Który?
Bartek, pilnuj się.
Komando.
Podsadź, podsadź. Dawaj. Jebaj, jebaj. Do góry.
Nie da się.
Na ramiona trzeba. Tak nie.
Na dół.
Tylko pokazałeś, że jesteśmy.
Co ty mnie kurwa nie podwidniesz?
Tyknij, Paweł.
Możecie.
Gotowy? Gotowy? Jak cię dziewczyna zobaczy, stary, powie, że cię kurwa bili, kurwa, strasznie.
Ty, ale pojechał kitę na koszulinie.
Ja
Kurwa. No dobra, no.
Masz moje do kolekcji jeszcze.
Kurwa, jakbyś miał wysypkę.
Nie, bo cię...
Masz jeden!
Ale powiem ci z tą wysypką.
Dobra, dawajcie już halę, bo to zagramy szybciej jedno i...
A ja...